Dzień dobry Państwu, z tej strony Paulina Kowalska oraz i jako zespół Krakologów dzisiaj we współpracy z Wielokulturowym Krakowem chcielibyśmy Państwa zaprosić na krótki spacer po wielokulturowym Podgórzu, ale właściwie z naciskiem na miejsca pochówków, czyli zaczynamy sobie dzisiaj pod kościołem świętego Benedykta, a kończymy na cmentarzu podgórskim, na Starym Cmentarzu Podgórskim.
Marcin Klemeński.
Szanowni Państwo, w tym momencie znajdujemy się na Podgórzu. Podgórze, czyli tak naprawdę miejsce pod górą Lasoty, stąd, stąd też zresztą nazwa. Za moimi plecami w tym momencie znajduje się kościół świętego Benedykta, czyli jedno z najstarszy, jeden z najstarszych kościołów chrześcijańskich w dzisiejszym Krakowie. Nie do końca wiemy tak naprawdę, dlaczego on tutaj się znajduje, natomiast już to wezwanie opowiada nam pewną historię, dlatego że zarówno święty Benedykt, jak i święty Archanioł Michał to były te wezwania, które nadawano kościołom, które tak naprawdę służyły chrystianizacji tych terenów, co zresztą jakoś bardzo nie dziwi, dlatego że gdybyśmy się odwrócili w drugą stronę, możemy zobaczyć Kopiec Kraka. Kopiec Kraka, czyli jedną z najważniejszych w Krakowie budowli pogańskich. I tak naprawdę są przypuszczenia, które mówią o tym, że właśnie Kościół Świętego Benedykta był takim miejscem, z którego wyruszały pierwsze misje chrystianizacyjne tutejszych terenów. Zresztą pamiętajmy o tym, że on sam był otwarty właściwie przede wszystkim jako wspomnienie świętego Benedykta oraz święto Rękawki. Święto Rękawki, czyli taki lokalny krakowski zwyczaj, również pochodzący tak naprawdę z czasów pogańskich. I to jest bezpośrednio związane tak naprawdę z przesileniem wiosennym. I to przesilenie wiosenne jako, jako święto, któremu wtórnie próbowano nadać chrześcijański ryt, jest również bezpośrednio związane właśnie z Kopcem Kraka. O samym kościele świętego Benedykta e, wiemy, że w tym miejscu znajdowały się również różnego rodzaju pochówki tych pierwszych osób, które tutaj spoczywały. W tym momencie tak naprawdę zachowało się jedno jedyne epitafium, które to zostało wmurowane w, w odrzwia kościoła. Ale dobrze, skoro już jesteśmy tutaj, to opowiedzmy sobie o tym, co właściwie znajdowało się na samym Podgórzu. Na Podgórzu, które tak naprawdę nazywało się wcześniej zupełnie inaczej, ponieważ w tym miejscu znajdowały się zabudowania wsi zwanej Janowa Wola. Janowa Wola to były zagospodarowania właściwie wiej, gospodarstwa wiejskie. To było też miejsce, które leżało na styku bardzo ważnych szlaków handlowych. W związku z tym w tym miejscu rozwijały się między innymi różnego rodzaju karczmy, albowiem skoro jeden szlak prowadził, prowadził aż do Lwowa, drugi z kolei prowadził do Wiednia, więc tak naprawdę to miejsce pełniło taką troszkę funkcję, jaką przypisujemy również chociażby miastu Stradom w, w Krakowie. Mm.
Ale wszystko się zmienia tak naprawdę w osiemnastym wieku, kiedy to w tysiąc, kiedy to e, ta część, e, te, te, te tereny znajdują się pod okupacją austriacką. W związku z tym Austriacy stwierdzają, że w tym miejscu należy zbudować miasto, które stanowiłoby po drugiej stronie Wisły przeciwwagę dla Krakowa. W związku z tym Józef drugi wydaje patent, patent kolonizacyjny, który ma zachęcić ludzi do osiedlania się właśnie w nowo powstałym mieście. Mało zresztą brakowało, a to miasto, które znamy jako Podgórze, nazywałoby się Józefstadt, właśnie z uwagi na upamiętnienie swojego no, dobroczyńcy, jakby, jakby nie patrzeć. No i już w tym miejscu tak naprawdę wiemy, że Podgórze rozwija się bardzo dynamicznie, dlatego że z tych zabudowań wiejskich wkrótce okazuje się, że są to świetne tereny przemysłowe. Dlatego też tutaj powstaje hamernia, tutaj powstaje kamieniołom. Rozwija się bardzo prężnie, chociaż tak naprawdę wiemy, że jakby ten rozwój przemysłowy nie idzie w parze z takim rozwojem, no tutaj przepraszam wszystkich Podgórzan, ale takim naukowo-oświatowym, dlatego że mieszkańcy Podgórza mimo wszystko dla takiej oferty wybierają jednak znajdujący się po przeciwległej stronie Wisły Kraków. I od tego Podgórza, do którego dzisiaj pójdziemy, chciałabym Państwa zaprosić spod kościoła świętego Benedykta aż pod cmentarz podgórski, chociaż nie zapominajmy jeszcze, że mało brakowało, a stojąc w tym miejscu nie moglibyśmy oglądać tej budowli za moimi plecami, dlatego że również w dziewiętnastym wieku powstały takie plany budowy twierdzy Kraków. I tutaj zresztą po mojej lewej stronie znajduje się fort numer trzydzieści jeden, zwany zresztą nomen omen Benedykt. No i w związku z tym, że te cele militarne były tak naprawdę ponad tymi celami innymi, można, można tak powiedzieć, planowano wyburzyć kościół, który znajdował się w miejscu no, niekorzystnie dla siebie strategicznym. Ale na szczęście proboszcz tutejszego kościoła był na tyle zdeterminowany, aby, aby zachować zabytek, że udał się do samego Wiednia w celu takiej próby ochrony tego budynku, co mu się zresztą udało, a tego konsekwencje możemy oglądać do dzisiaj.
Po krótkim przedstawieniu historii Podgórza, jakie nam właśnie zrobiła przed chwilą Paulina, możemy się przejść spacerkiem w stronę Starego Cmentarza Podgórskiego. I możemy się w pewnym miejscu zatrzymać jako ciekawostkę. Warto zobaczyć, idąc ścieżką po lewej stronie zobaczymy taki skalny wyłom. To jest fragment dawnego kamieniołomu, prawdopodobnie już nawet od czasów średniowiecznych, właśnie w okolicy dzisiejszego miasta, dzisiejszej dzielnicy Podgórze, już były tutaj kamieniołomy, stąd wydobywano kamień na budowę krakowskich kościołów. Prawdopodobnie nawet tego kamieniołomu Kamień został użyty do kościoła Mariackiego, kościoła świętej Katarzyny na Kazimierzu Bożego Ciała. To to nieprawdopodobne, ale w każdym razie warto wspomnieć, że ten kamieniołom praktycznie funkcjonował od średniowiecza prawdopodobnie do dziewiętnastego wieku. I dalej zobaczymy na końcu kamieniołomu widzimy mur dawnego getta żydowskiego, o którym parę słów nam tutaj powie Paulina.
Tak jak wspomniał Marcin, w tym miejscu możemy również zaobserwować fragment tej najnowszej i niestety no chyba najtrudniejszej historii Podgórza, dlatego że tak jak wiemy, kiedy niemiecki okupant stwierdza, że konieczne jest stworzenie żydowskiej dzielnicy mieszkaniowej, czyli po prostu getta, w tym miejscu właśnie przebiegała jedna z jego granic, dlatego też w tle możemy zaobserwować charakterystyczny, wysoki na kilka metrów mur, prawdopodobnie w kształcie, w kształcie nagrobków żydowskich. I to jest jeden z tych fragmentów, które się zachowały do dzisiaj, czyli to jest to miejsce, które możemy wspominać, mówiąc w ogóle o tej dzielnicy, która funkcjonowała właściwie tylko w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim. No a jednak można powiedzieć, że była też takim dramatycznym zakończeniem tej wielowiekowej historii Żydów w Krakowie.
Znajdujemy się teraz pod murem, pod bramą Starego Cmentarza Podgórskiego, jednego z najbardziej charakterystycznych punktów tej części Podgórza, niedaleko oczywiście estakady i przystanku Podgórze S K. Cmentarz Podgórski ma bardzo starą genezę, prawdopodobnie nawet starszy niż cmentarz Rakowicki, ponieważ pierwszy pochówek, jaki, o którym wiemy na pewno, to pochodzi z roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Pierwotnie cmentarz Podgórski stary był cmentarzem parafii katolickiej. Jednakże ze względu na to, że miasto się bardzo rozwijało, a nie było, można powiedzieć ironicznie, wyboru cmentarzy, to ewangelicy czy też ludzie innych wyznań mieszkający na Podgórzu również byli na tym cmentarzu pochowani. I to warto, warto też wiedzieć, że ten cmentarz podgórski funkcjonował przez cały dziewiętnasty wiek, aż do roku tysiąc dziewięćsetnego. W roku tysiąc dziewięćsetnym cmentarz był już tak przepełniony, że radni miasta Podgórze twierdzili, że trzeba założyć nowy cmentarz podgórski, który się znajduje niedaleko stąd. Oficjalnie cmentarz podgórski został zamknięty w tysiąc dziewięćsetnym roku, jednakże odbywają się wciąż jeszcze pochówki na grobach rodzinnych. Ostatni pochówek na cmentarzu starym był w roku dwa tysiące szesnastym. W tysiąc dziewięćsetnym roku powstał nowy cmentarz podgórski, który przejął, można powiedzieć, obowiązki starego cmentarza. Jednakże mimo zamknięcia cmentarza starego wciąż się odbywają na nim pochówki osób związanych z miejscowymi rodzinami tutaj pochowanymi. Ostatni pochówek był tutaj w roku dwa tysiące szesnastym. Warto wspomnieć, że pierwotnie cmentarz miał obszar ponad czternaście tysięcy metrów kwadratowych. Jednak niestety w czasie okupacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Niemcy zbudowali po tej stronie linię kolejową i na potrzeby tego, na potrzebę budowy nowej linii kolejowej likwidowano część cmentarza i po czterdziestym drugim roku czternastu tysięcy cmentarz się zmniejszył do, dziewięć, do około dziewięciu tysięcy metrów kwadratowych. Jednakże to nie był To nie był koniec, można powiedzieć, zniszczeń dla cmentarza podgórskiego, ponieważ ostatnie bardzo poważne zniszczenie cmentarza podgórskiego starego było w latach siedemdziesiątych, kiedy budowano tutaj e, e, ulicę telewizyjną, zlikwidowano ponad prawie sześć tysięcy metrów e, starego cmentarza podgórskiego. Wiele bezcennych nagrobków zostało zniszczonych, kaplica cmentarna została zlikwidowana i obecnie starego cmentarza, który pierwotnie miał czternaście tysięcy metrów, zachował się tylko niewielki fragment liczący ponad niecałe cztery tysiące metrów kwadratowych. Także wiele, wiele znanych osób, o których wiemy, że zostały pochowane na tym cmentarzu, jednakże wiele ich grobów przestało istnieć. W związku z tym, no niestety, część historii Podgórza poszła niestety w zapomnienie. I zapraszam teraz na cmentarz. Pierwszym grobem, który dzisiaj będziemy prezentować, to jest grób ofiar Powstania Krakowskiego roku tysiąc osiemset czterdziestego szóstego. Tutaj nagrobek widzimy Edwarda Dębowskiego, jednego z głównych osób związanych z działaniami Powstania Krakowskiego w lutym tysiąc osiemset czterdziestego szóstego. Niestety powstanie nie było skuteczne i w dniu dwudziestego siódmego lutego tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku Edward Dębowski wyszedł na czele procesji przechodzącej przez miasto Podgórze, które miało wywołać pewne reperkusje patriotyczne. Jednak wojska austriackie wystąpiły i dokonały masakry uczestników tego, tej procesji. Zginęło ponad trzydzieści osób. Tutaj zostało pochowanych różnych, różnie, różnie zapisana jest ta liczba, ale około dwadzieścia siedem osób na czele prawdopodobnie z Edwardem Dębowskim, czyli takim najsłynniejszym przedstawicielem tego powstania. Warto też wspomnieć, że najmłodsza ofiara te, tych, można powiedzieć, tej procesji miała zaledwie trzy lata, to była dziewczynka, także przekrój ofiar był bardzo ogromny, od, od, od ludzi starszych po sześćdziesiąt lat, aż po dziewczynki mające lat trzy. I tutaj właśnie w tym miejscu zostały pochowane, czego symbolicznie właśnie zostały uhonorowane nagrobkiem pod, pod postacią Edwarda Dębowskiego, najważniejszego człowieka związanego z nieudanym powstaniem krakowskim. Powstanie krakowskie było przegrane i na skutek tego powstania zlikwidowano wolne miasto Kraków i wówczas Kraków został włączony do Cesarstwa Austriackiego.
Proszę Państwa, kolejną osobą, o której chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć, która jest nierozerwalnie właściwie związana z historią Podgórza, jest Wojciech Bednarski, czyli E, Nauczyciel pochodzący zresztą z Kunic koło Gdowa, a zatem nie krakowianin, czy też nie podgórzanin z urodzenia, natomiast później on przyjeżdża do, do, do Podgórza, gdzie też zamierza otworzyć szkołę ludową. I rzeczywiście przez lata kieruje tą szkołą, z czasem staje się znany jako filantrop, jako działacz społeczny. To, co zawdzięczamy właściwie Bednarskiemu do dzisiaj, to park. Park, dlatego że realizacja Parku Podgórskiego, również, zwanego również Parkiem na Krzemionkach, to była właśnie inicjatywa Wojcie- Wojciecha Bednarskiego, który zresztą tworząc ten park na terenach poprzemysłowych, a zatem możemy powiedzieć, że była to tak naprawdę no, pierwsza właściwie taka szer- znana szeroko rewitalizacja dawnych terenów poprzemysłowych, niejednokrotnie opłaca tą budowę z własnej kieszeni. Zresztą przy budowie samego parku pomagają mu często byli uczniowie, którzy również mu pomagają. W dowód uznania dla tego nauczyciela, radnego miasta Podgórza, dla założyciela właśnie parku, park jeszcze za jego życia nazwano jego imieniem. Sam Bednarski umiera w tysiąc dziewięćset czternastym roku, a zatem przez kilka lat ma jeszcze tą świadomość tego, no, jak znaczący tak naprawdę był jego wkład w historię miasta Podgórza.
Znajdujemy się teraz przy grobie rodzinnym Eliasz Radzikowski. To jest bardzo znana krakowska artystyczna rodzina. Najsłynniejszym przedstawicielem był Walery Eliasz Radzikowski, bardzo znany wśród miłośników Tatr ze względu na jego słynne obrazy i ilustracje przedstawiające urok Tatr. Tutaj pochowani są Wojciech, Władysław i Eleonora. Wojciech był znanym wówczas w dziewiętnastym wieku malarzem religijnym, obecnie już trochę zapomnianym. Jego liczne obrazy można znaleźć w wielu kościołach krakowskich. Z kolei Władysław, syn tego Wojciecha, był znanym też w tym czasie rzeźbiarzem. Jego taką najsłynniejszą realizacją rzeźbiarską, którą praktycznie do dzisiaj możemy oglądać, jest jego płaskorzeźba przedstawiająca Tadeusza Kościuszkę, umieszczona na jednej z kamienic przy rynku głównym w Krakowie. I tutaj warto wspomnieć, tutaj właśnie Wojciech, ten artysta malarz, był też znanym Sybirakiem, uczestniczył w powstaniach, został skazany na zesłanie na Sybir, później tutaj właśnie wrócił i tworzył, prowadził swoją, można powiedzieć, działalność artystyczną. I tutaj właśnie jako ciekawostkę warto wspomnieć, tutaj się znajduje ostatni pochówek na cmentarzu podgórskim właśnie dwa tysiące szesnastego roku. Tutaj została pochowana Teresa Eliasz Radzikowska, właśnie związana z tą rodziną.
Kolejna osoba, o której chcielibyśmy dzisiaj opowiedzieć, jest kobietą i chwała Bogu.
E, Mówimy dzisiaj o Agnieszce Jałbrzykowskiej, e, właściwie Agnieszce z Majewskich Jałbrzykowskiej, e, kobiecie, która została pierwszą honorową obywatelką miasta Podgórza z uwagi za swoje zasługi dla tutejszej edukacji. Dlatego, że pani Jałbrzykowska e, najpierw pracowała jako nauczycielka, natomiast z czasem założyła swoją własną pensję, którą kierowała przez ponad pięćdziesiąt lat, nie szczędząc na to swoich prywatnych środków. Do tego stopnia, że pod koniec życia miasto Podgórze daje Agnieszce Jałbrzykowskiej dożywotnią pensję, zapomogę, tak aby mogła się, mogła się z czegoś utrzymać. Zresztą po jej śmierci pogrzeb również zostaje sfinansowany z środków miasta. Warto również zauważyć, że tak jak wcześniej mówiliśmy, ponieważ cmentarz, który, który dzisiaj oglądamy, jest właściwie tylko okrawkiem, wiemy też, że wiele z tych grobów jest pewnego rodzaju rekonstrukcją i tak również stało się w tym przypadku, dlatego że grób pierwszej honorowej obywatelki miasta Podgórza został zdewastowany w latach czterdziestych i dopiero później został właściwie odtworzony, postawiony na nowo.
W tym momencie warto się zatrzymać i opowiedzieć o jednym z osób tutaj pochowanych, a którego obecnie grób niestety nie zachował się. W tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku na cmentarzu podgórskim odbył się bardzo uroczysty pogrzeb komendanta wojsk austriackich tutaj, tutaj stacjonujących. Pochowano wówczas generała, generała Franciszka Kaufmana de Travenstein. Pogrzeb odbył się z wielką pompą, była orkiestra wojskowa, wiele osób wygłaszało swoje przemówienia. I to było w pewnym sensie dość przykry widok dla miejscowych patriotów. I w związku z tym parę dni po jego pogrzebie jacyś patriotyczni działacze sprofanowali jego grób. I to ciekawe, ta profanacja nie spotkała się z wielkim potępieniem wśród Polaków. W ówczesnych czasopismach krakowskich wręcz pochwalano ten jakże patriotyczny obowiązek. Taka ciekawostka dość mało chlubna dziejów cmentarza podgórskiego.
Szanowni Państwo, tak jak już zaczęliśmy opowiadać wcześniej, prawdopodobnie historia cmentarza Podgórskiego jest starsza niż historia cmentarza Rakowickiego, a zatem e, młodszej, chociaż chyba bardziej znanej siostry czy też, czy też brata miejsca, w którym znajdujemy się dzisiaj. E, o cmentarzu Podgórskim wielokrotnie pisano e, różnego rodzaju peany pochwalne. Na czele chyba przynajmniej w moim przypadku wysunął się taki cytat, który znalazłam o tym, że na Podgórzu co nagrobek to wpis w encyklopedii. Natomiast ta osoba, o której, o której będę opowiadała, opowiadała teraz, tak naprawdę Apolonia Drelinkiewiczowa, czyli, czyli kobieta, która została pochowana w tym miejscu, była po prostu pierwszą osobą, która prawdopodobnie została pochowana na cmentarzu podgórskim, chociaż nie jest to oczywiste, dlatego że tak naprawdę te początki historii cmentarza podgórskiego nie są nam dokładnie znane. Natomiast grób Apolonii Drelinkiewiczowej, jego zdjęcie zachowało się i jest właściwie najstarszym zdjęciem poświadczającym ten pochówek. A zatem możemy powiedzieć, że być może były tutaj inne osoby, które zostały pochowane w tym miejscu, natomiast niestety nie mamy na to dzisiaj dowodów. Warto również wspomnieć, że oryginalny nagrobek Drelinkiewiczowej, i to też świadczy tak naprawdę o tym, w jakim stanie zachował się cmentarz, został zniszczony, a zatem ten nagrobek, który oglądamy dzisiaj, jest tak naprawdę pewnego rodzaju rekonstrukcją, pewnego rodzaju odtworzeniem i upamiętnieniem osoby, która tutaj spoczywa.
Podgórze było miastem bardzo popularnym dla kupców, przemysłowców ze względu na różne przywileje, różne możliwości godnego i łatwego zarobku. Przyciągało tutaj ludzi z całego Imperium Habsburgów. Stąd też wiemy, że jednym z takich ludzi, który tutaj pochowany jest Włoch z Mediolanu, niejaki już polądowany Józef Castiglione. On yy, dorobił się tutaj własnego interesu na Podgórzu, prowadził bardzo dobrze prosperujące zakłady, a w roku tysiąc dziewięćset szesnastym roku umarł i został tutaj na tym cmentarzu podgórskim pochowany. Niestety, jak w przypadku wcześniej wspomnianego generała, grób się nie zachował. Możemy tylko właśnie wspomnieć o tym, że ale dzięki wpisom w księgach cmentarnych mamy informację, że też takie osoby zostały tutaj na tym miejscu pochowane.
Szanowni Państwo, tak dużo opowiadamy sobie o tej historii wielokulturowego Podgórza. Do tej pory pokazaliśmy tak naprawdę głównie polskie nagrobki. Natomiast nie zapominajmy, że tak jak już zostało wspomniane, chociaż z początku był to cmentarz katolicki, z czasem stał się cmentarzem komunalnym, a zatem chowano tutaj nie tylko osoby związane z, poblis- z pobliską parafią. Jednym z takich nagrobków jest grób znajdujący się w tym momencie po mojej lewej stronie, czyli nagrobek Hermana Barucha. Herman Baruch jest to jedyny właściwie zachowany dzisiaj na cmentarzu podgórskim nagrobek ewangelicki. Wiemy, że był przemysłowcem, wiemy, że pochodził z rodziny, która posiadała tutaj w Podgórzu młyn parowy. I taka też ciekawostka, dlatego że sądząc po nazwisku, prawdopodobnie pan Baruch miał pochodzenie żydowskie. I tutaj również należałoby wspomnieć, że Podgórze było miastem wielokulturowym, dlatego że tworząc właściwie miasto Podgórze, Józef drugi zezwala na osiedlanie się tutaj Żydom, aczkolwiek i tutaj była pewnego rodzaju, no, pewnego rodzaju utrudnienie, dlatego że Żydzi, którzy chcieliby zamieszkać w Podgórzu, musieli legitymować się majątkiem powyżej dziesięciu tysięcy złotych.
Znajdujemy się teraz przy jednym z najlepiej zachowanych grobów rodzinnych. Grób rodzinny bardzo zasłużony dla Krakowa i Podgórza rodziny Dollów. Tutaj został pochowany protoplasta tej rodziny, Józef Chrystian Doll, który pochodził z Miszkolca w ówczesnym cesarstwie Królestwie Węgierskim. I tutaj przyjechał do, na Podgórze, mieszkał na Podgórzu, ale pracował jako nauczyciel budownictwa w szkole inżynieryjnej w Krakowie. I tutaj właśnie założył, można powiedzieć, swój dom rodzinny i później jego potomkowie aż do dnia dzisiejszego nadają ton życiu uniwersyteckiemu i prawniczemu w środowisku krakowskim. Warto też wspomnieć o jednym z prawnuków Józefa Chrystiana. Tutaj został pochowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Fryderyk Doll, bardzo zasłużony, można powiedzieć, człowiek, był obrońcą Modlina podczas kampanii wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, był powstańcem warszawskim, ale był również członkiem, był też również delegatem rządu na kraj, rządu londyńskiego w czasie okupacji niemieckiej. I został właśnie później w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku pochowany. Warto też wspomnieć, to jeszcze zapomniałem dodać, tenże burmistrz, tenże Józef Chrystian Doll był również długoletnim burmistrzem Podgórza od tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego do tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku. A skoro już mamy temat burmistrza Podgórza, no to praktycznie będziemy mieli kilka tutaj takich nazwisk związanych z pochówkami, związanymi z urzędowaniem burmistrzów Podgórza. Tutaj mamy kolejny grobowiec rodziny, rodziny Deling von Taulenfeld. Ferdynand Deling de Taulenfeld, który był synem urzędnika kopalni Toli w Wieliczce, bardzo zasłużonego, który uznaniu zasług otrzymał od cesarza austriackiego tytuł szlachecki de Taulenfeld, czyli od Toli. Z kolei nasz Ferdynand, który tutaj został pochowany, był zasłużonym urzędnikiem skarbowym, a później w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku bardzo zasłużonym dla Podgórza burmistrzem tegoż miasta. I pochodzi bardzo takiej, można powiedzieć, porządnej, zasłużonej rodziny austriackiej, która wcześniej właśnie przy, przyjechała z cesarstwa do Wieliczki, a później z Wieliczki się przeniosła na Podgórze. I tutaj właśnie potomkowie tego Ferdynanda również zostali pochowani. Znajdujemy się teraz przy grobie rodziny Terkowskich i Mariewskich, która została w tym miejscu pochowana, a dwóch burmistrzów Podgórza. Pierwszy z nich, Emil Terkowski, jeden z najkrócej urzędujących burmistrzów Podgórza, ponieważ w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku został wybrany na burmistrza, jednak swój urząd sprawował siedemdziesiąt siedem dni. Później niestety zachorował i umarł.
Z kolei również tutaj został pochowany ostatni burmistrz miasta Podgórza, niejaki Franciszek Maryjewski, który był burmistrzem Podgórza bardzo długo, piętnaście lat, w latach tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset piętnastego roku. On był ostatnim burmistrzem Podgórza, to on właśnie przygotował miasto Podgórze do połączenia się z miastem Kraków. To oczywiście wymagało wieloletnich konsultacji, rozmów, układu i tak dalej, ale w końcu on doprowadził do tego, że miasto Kraków przyłączyło do siebie właśnie Podgórze i on jako w ramach rekompensaty, że on traci urząd burmistrza, w Krakowie ofiarowano mu urząd wiceprezydenta miasta Krakowa. I on później tutaj w latach dwudziestych umarł, tutaj został zresztą również pochowany. Znajdujemy się teraz przy grobie rodziny Bukum. Protoplasta tej rodziny Jan pochodził z morawskiego Schönwalden. Założył tutaj bardzo popularną na Podgórzu w dziewiętnastym wieku piekarnię i całkiem dobrze prosperował. Tutaj zresztą gromadzi ze sobą swoją rodzinę, która się tutaj bardzo rozrodziła i zresztą tutaj wiele tych przedstawicieli tej rodziny została pochowana. Ale nawiasem warto też wspomnieć o innym przedstawicielu tej rodziny, którego grób niestety się nie zachował na cmentarzu podgórskim, Ignacy. Ignacy Bum był nadkomisarzem policji w Krakowie, ale przy okazji był miłośnikiem botaniki. Przez pewien czas był nawet asystentem botaniki w Muzeum Narodowym w Pradze, a pod koniec swojego życia swoje cenne zbiory przyrodnicze ofiarował ówczesnej Akademii Umiejętności w Krakowie. Także był bardzo zasłużonym dla rozwoju nauk przyrodniczych tutaj w dziewiętnastowiecznym Krakowie. A poza tym nadkomisarz policji także miał bardzo, można powiedzieć, odskocznię od swoich zawodowych spraw. W początku w latach siedemdziesiątych doszło do poważnego zniszczenia cmentarza podgórskiego. Rozebrano wówczas kaplicę cmentarną. Cenne neogotyckie elementy tej kaplicy zostały tutaj właśnie w tym miejscu złożone. Tutaj widzimy właśnie fragmenty różnych ozdobień. Mamy tutaj fragment zachowanej metalowej bramki do kaplicy. To niestety to jest tyle, co pozostało właśnie na tej, można powiedzieć, taka kupka gruzów, która zachowała nam się po tym dawnym cmentarzu, po tym dawnej kaplicy cmentarnej. Tutaj nawiasem możemy jeszcze zobaczyć elementy neogotyckie związane z tą kaplicą. I również w tym miejscu warto wspomnieć ostatnią osobę, która została pochowana na tym cmentarzu, ale niestety grób się nie zachował. Był tutaj również pochowany bardzo znany malarz krakowski Aleksander Kotwicz, który był bardzo dobrym uczniem Jana Matejki. Jan Matejko był nim tak zachwycony, że nawet go protegował na to, żeby objął urząd profesora w Akademii Sztuk Pięknych. I on tutaj również pod koniec dziewiętnastego wieku umarł na Podgórzu.
I został pochowany na tym cmentarzu. Niestety nie wiadomo, w której części cmentarza został dokładnie pochowany. Jego grób niestety został zniszczony w czasie właśnie niszczenia tego cmentarza podgórskiego. I proszę Państwa, i to jest tyle. I to dzisiaj chcielibyśmy w bardzo skrótowej formie pokazać ciekawych rzeczy związanych ze Starym Cmentarzem Podgórskim. Dziękujemy Państwu za, za to, że doszliście do tego momentu, słuchając naszej opowieści o tym cmentarzu, i mam nadzieję, że zachęciliśmy Was do odbycia w dogodnym, dobrym czasie spaceru na cmentarz, na Stary Cmentarz Podgórski i w okolice kościółka Świętego Benedykta. Dziękujemy i zapraszamy na nasz profil na Facebooku Krakolodzy i również zapraszamy na różne wydarzenia organizowane przez Wielokulturowy Kraków. I dziękujemy i do zobaczenia.